Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z gry Vito Tsunami Run. Słuchajcie, tak jest, znowu jest gierka, dawno nie było, a nagrywam to dlatego, ponieważ szykuje się mega ogromny update, którego wy jeszcze nie macie, a ja bym chciał go wam już pokazać. I dzisiaj pokażę wam jedną rzecz z tego update'u, jutro kolejną, także jeżeli chcecie, jutro filmik również z gierki Vito Tsunami Run, zostawcie tutaj łapeczkę do góry, jeżeli będzie 20 tysięcy łap do góry, jutro nagrywamy z kamerką, słuchajcie, i pokazuję wam właśnie kolejną część tego update'u, co jest mega epickie i zaraz wam pokażę, co to będzie dokładnie jutro. Jutro wystartuje właśnie ten update w gierce, także wy też będziecie mogli sobie go przetestować. Także po jutrzejszym moim filmiku też będziecie mogli sobie zagrać w nowy update Vito Tsunami Run, a zmieniło się bardzo, bardzo dużo, także bardzo serdecznie was zapraszam właśnie jutro do zagrania w tą moją gierkę. No a dzisiaj pokażę wam pierwszy update mega epicki. No i słuchajcie, właśnie, jeżeli wam się spodoba, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry i wpadajcie na vitoshop.pl po nowe epickie rzeczy, a my zaczynamy, słuchajcie. I pierwsza rzecz, jaką pewnie zauważycie na ekranie głównym, mamy zmieniony wygląd, ponieważ budujemy tutaj bazy. Tak jest, budujemy bazę dla Vito i pierwsza podstawowa baza, którą zbudujemy, będzie to baza za 250 coinów. Budujemy tą bazę, słuchajcie, i mamy pierwszą bazę zbudowaną. Te bazy budujemy po to, żeby dostać się do kolejnego świata. Właśnie, tak jest. To jest kolejna część update'u, czyli będzie nowy świat, będzie to jaskinia, ale i tą jaskinię pokażę wam jutro, także oglądajcie koniecznie też jutro odcineczek i zostawiajcie łapy do góry, jeżeli chcecie to zobaczyć. No i jak widzicie, teraz mamy zbudowaną bazę i właśnie możemy swipe'ować w tą stronę, tutaj możemy zrobić tak i mamy jaskinię i jeszcze ona nie jest odblokowana, ją odblokujemy dopiero, gdy zbudujemy wszystkie bazy, które są w pierwszym świecie, czyli w świecie tego lasu. Jak zbudujemy wszystkie, to wtedy, słuchajcie, odblokuje nam się jaskinia i tam będziemy budowali kolejne bazy i będziemy mogli wejść do tego świata i tam pobiegać sobie i to jest mega epickie, słuchajcie. Ale ta budowa baz nie jest tylko do tego, żeby odblokować nowy świat. Tutaj też, słuchajcie, pomaga nam to w zdobywaniu większej ilości punktów po prostu, czyli jest to mnożnik punktów w grze, dzięki któremu będziemy mogli być wyżej w rankingu. Także to budowanie tej bazy naprawdę bardzo, bardzo się opłaca. Okej, mamy zbudowaną bazę, no i jak to wygląda? Jest to taki, no można powiedzieć, szałasik, słuchajcie. I startujemy, no i wtedy startujemy z tej bazy, ona jest od razu zalewana niestety, nie przetrwała tsunami, ale biegniemy dalej i dzięki właśnie budowaniu tej bazy zdobywamy więcej punktów po prostu. Możemy być wyżej w rankingu, no i ogólnie fajnie, no bo możemy odblokować sobie nowy świat i wtedy, gdy odblokujemy już ten nowy świat, to na tej mapce oraz w jaskini będzie pojawiało się przejście do tego świata, którym będziemy mogli się właśnie przedostać do tego kolejnego świata. To jest w ogóle mega epickie. No i słuchajcie, sobie lecimy. Zaraz sprawdzimy też ranking. Kto jest wysoko w rankingu, kto tutaj bardzo dużo gra w tą gierkę. Zaraz sobie to wszystko sprawdzimy. No niestety ja padłem w tym momencie.
<laughs> Nie poszło mi zbyt dobrze, no ale trudno, słuchajcie, to był pierwszy raz. Mamy też, jak widzicie, podpowiedź, jak unikać potworów i tak dalej, różnych rzeczy. Mamy tutaj grafikę z tą podpowiedzią. Możemy wejść znowu do menu i mamy, jak widzicie, do menu i mamy, słuchajcie, właśnie pierwszy szałas. Za 500 możemy zbudować sobie kolejny, już taki ładniejszy, lepszy i budujemy go teraz, słuchajcie. I tak ono to wygląda, takie indiańskie tipi moim zdaniem, to tak wygląda. Mega fajnie. Dobra, także cofamy i w sklepie też mamy nowe rzeczy, słuchajcie, mamy nową czapkę. Już wam pokazuję, jaka to jest czapeczka. Okej, lecimy. Ogr, bardzo fajna czapka i może uda się ją dzisiaj kupić, bo mam bardzo dużo końców, więc może uda się to zrobić. I mamy też chyba nowy latawiec, z tego co pamiętam. Latawiec kibicuje naszym, bardzo fajny latawiec. Także zobaczymy, czy te rzeczy uda nam się dzisiaj tutaj kupić. Mam nadzieję, że tak i że sobie coś tutaj fajnego odblokujemy. Dobra, mamy kolejną bazę, więc wystartujemy z kolejnej bazy, z tego namiociku. Lecimy, okej, sobie musimy pozbierać troszeczkę końców. I teraz wejdziemy też w ranking, słuchajcie, i zobaczymy właśnie, kto tam jest bardzo, bardzo daleko. Ogólnie, co jeszcze zostało poprawione? Na pewno dużo rzeczy względem grywalności, więc gra powinna działać płynniej i lepiej. Także jeżeli zrobicie już sobie tą aktualizację jutro, to dajcie znać właśnie, czy fajnie wam się tutaj gra, powinno być lepiej i płynniej ogólnie i tak dalej. Także wszystkie bugi jakieś, które były tutaj kiedyś, zostały na pewno poprawione. No i w sumie wszystko jest spoczko. Jutro nie mogę się doczekać, aż nagram wam ten odcinek z tego nowego świata, bo to może być naprawdę coś ekstra. Dobra, lecimy, słuchajcie sobie tutaj. Zebraliśmy już 70-80 końców. No jak widzicie, te punkty dużo szybciej się teraz nabijają. Także to jest mega fajne. Już mam 800, 900 punktów nawet. To jest mega szybko, słuchajcie. Dzięki temu, że tą bazę mam zbudowaną. Dobra, lecimy. Tutaj zdobywamy sobie magnesik. Wow, zaraz mnie dogoni. Na dół, Vito, dobra, okej. Jak robimy taki na dół swipe, słuchajcie, przed muchomorkiem, nie wiem, czy tego wszyscy pewnie nie wiedzą, to odbijamy się mega wysoko w ogóle do góry i to jest super, słuchajcie. To działa naprawdę ekstra, więc jeżeli tego nie wiecie, to zastosujcie sobie ten trik, czyli spadacie, swipe'ujecie na dół po prostu i wpadacie na muchomora i to jest po prostu mega wtedy, naprawdę, mega to dużo daje. Okej, patrzcie, 1500 punktów. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek tyle zdobyłem, nie pamiętam, ile miałem w ostatnim odcinku, bo to już było mega dawno, kiedy ja grałem w Vito Tsunami Run, więc sprawdzimy sobie za chwileczkę mój rekord, ale wydaje mi się, że ja nie miałem jakiegoś mega dużego rekordu, więc dzisiaj może być tak, że zrobimy tutaj rekordzik jakiś mega epicki. Dobra, lecimy, słuchajcie, pyk, pyk, pyk. Okej, tutaj już mamy ogarnięte, zobaczcie, 2000 punktów, super. Dobra, niszczymy tą ścianę. Okej, liana, pyk, zbieramy coinsy.
Dobra, 2100 punktów. Ej, dobrze mi idzie nawet, całkiem dobrze. Już dawno, dawno tak dobrze chyba mi nie poszło. Dobra, super. Pyk, zbieramy. Aj, nie swipnąłem na dół, niepotrzebnie robiłem tego boosta. No dobra, 2300 punktów. No i mamy kolejną podpowiedź. Właśnie ta podpowiedź, o której wam mówiłem, czyli o tym muchomorku. Okej, dobra, dajmy menu znowu. Wchodzimy sobie tutaj i odblokujemy kolejną bazę. Mam nadzieję, że się uda, uda się. Dobra, razy 3 mamy teraz rekord. Okej, ja mam rekord 6500 i teraz jest razy 3, mamy 30% zbudowanej, razy 4, 30% zbudowanej bazy. Dobra, zbudujmy jeszcze jeden, to jest już taki lepszy domek, ale teraz budujemy taki naprawdę fajny domek i też za obejrzenie reklamy dostajemy jakąś rzecz i tego, słuchajcie, nie testowałem jeszcze, więc przetestujemy to od razu na odcinku. Okej, obejrzałem reklamę i słuchajcie, buduje mi się teraz, ognisko mi się zbudowało, spoko. I gdy teraz już po obejrzeniu reklamy możemy odblokowywać te rzeczy, które są na dole, czyli mamy ognisko pierwsze. Tutaj możemy kupić za 250 sobie takie palenisko jakby, już lepszy taki troszeczkę lepsza rzecz, okej. I za ile teraz? 750 możemy zbudować kolejne, okej, zbudujmy sobie grilla. Będziemy mogli robić sobie grilla tutaj przy naszym domku, także spoczko. No i dobra, wystartujmy teraz z tej naszej bazy. Także lecimy, okej, mamy 70% zbudowanej bazy. Lecimy, słuchajcie, mamy grilla, mamy tutaj domek. I został już zalany <laughs> przez tsunami. Uciekamy, słuchajcie. Dobra, i już niedługo będziemy mogli odblokować ten nowy świat, także tego jestem mega ciekawy, jak to będzie wyglądało, słuchajcie, bo przyznam wam się szczerze, że jeszcze nie grałem na tym nowym świecie i chciałbym to zrobić, także mam nadzieję, że zostawicie te łapki do góry i że obejrzycie jutrzejszy odcineczek właśnie z tej jaskini i później zagracie sobie Vito Tsunami Run, no i będzie po prostu epicko. Dobra, skaczemy do góry, pyk. Elegancko, teraz boosta sobie robimy, lecimy. Patrzcie, teraz mam razy 8 moje punkty i patrzcie, mam 1800, zapomniałem wejść do tego rankingu znowu, teraz to zrobię, 2000 punktów już. A ile ja przebiegłem? Niedaleko, słuchajcie, także teraz to naprawdę można tutaj rekordy pobijać. Ja mam rekord 6000 chyba coinów, także też dosyć dużo, ale teraz będzie dużo łatwiej mi to pobić, słuchajcie. Jakbym chciał sobie pograć dłużej, to na pewno pobiję ten rekord na luzie i ja myślę, że nawet zrobię to teraz na odcinku, bo już mamy 3000 i biegnę całkiem wolno jeszcze. Także te punkty naprawdę fajnie się teraz dublują, znaczy nie dublują, więcej. Teraz mam razy 8 aż, to jest po prostu jakaś masakra. Razy 8 punkty, dobra, mamy boosta, okej. Też nowe dźwięki zostały dodane, jeżeli ich wcześniej nie słyszeliście, to możecie sobie sprawdzić, bo już była jedna aktualizacja wcześniej, ale nie taka duża, która dodała kilka rzeczy do sklepu nowych, ja tego wam też nie pokazywałem, no ale teraz jest to mega duży update. A już niedługo szykuje się kolejny, ale jutro wam powiem na odcinku, co może być w kolejnym update'cie. Myślę, że to wam też się bardzo, bardzo może spodobać. Dobra, mamy już 5000 końsików, dobra.
Także, zaraz rekord będzie. Dobra, udało mi się ominąć tutaj pająka. A, nie wziąłem magnesu. Dlaczego nie zdobyłem magnesu? Tak bardzo chciałem go zdobyć. Dobra, zaraz będzie 6000 punktów, uwaga. Pyk na dół, dobra. Do góry teraz, super. 6000 punktów. Lecimy. Pyk. Okej. Nie, znowu magnesu nie wziąłem. Nie, i spadłem. 6300, chyba nie zrobiłem rekordu. Było blisko, ale chyba tego nie zrobiłem. 6300 menu. 6500, no mało mi brakowało. Dobra, wejdźmy w ranking. Wchodzimy w ranking i mamy ten tydzień. No jak widzicie, w rankingu zmieniło się to, że mamy tutaj buźki już pokazane, czyli te skiny, które sobie tworzycie, to są teraz też odwzorowane tutaj w rankingu, także to też jest dosyć fajne. Mam piąte miejsce w tym tygodniu, ktoś zdobył, Adam Gax. 45 tysięcy punktów, to jest niemożliwe po prostu. Dobra, w rankingu ogólnym jestem 17, pierwszy ma... O Jezus Maria. Ile on ma punktów? 600 tysięcy. Masakra. Mega dużo tutaj dużo osób gra. Filip Tata ma 31 tysięcy punktów dzisiaj, znaczy w tym tygodniu zdobyte. Tutaj jest dużo ludzi, którzy mają mega dużo punktów. Dobra, ale fajnie teraz widać przynajmniej te skiny. Adam Gax niestety nie ma żadnej czapki. Jestem po prostu bez czapki. <laughs> Dziwnie to wygląda, ale spoko. Dobra, misji jeszcze nie mamy, także to też będzie wkrótce dostępne. Okej, zbudujmy sobie już ostatnią bazę. Ostatni domek, słuchajcie, budujemy. Uwaga, jak on będzie wyglądał. Taki domek z anteną satelitarną na górze i tutaj wszystko ładnie wygląda. Piętrowy domek z kominkiem, ładny dach, super to wygląda. Kupmy sobie kolejnego grilla, lepszego, jeszcze lepszego. Kupujemy. Razy 9 już teraz mamy nasze punkty. Razy 10 teraz z tym grillem już fajnym. I ostatnia rzecz, czyli ten piecyk taki kamienny. Także fajnie to będzie wyglądało. No i super. Zobaczcie, mamy full zbudowane, razy 11 punktów, gratulacje. Baza ukończona, odkryłeś nowe środowisko, jaskinia. Woo! Tak wygląda jaskinia, słuchajcie. I tutaj będziemy budowali kolejne nasze bazy. Jeszcze tego nie ma, jeszcze nie możemy budować baz tutaj w jaskini, ale możemy biegać po jaskini, ale tego wam dzisiaj nie pokażę. Dobra, słuchajcie, ostatni raz biegniemy, mamy zbudowaną pełną bazę. Biegniemy, słuchajcie, zobaczcie, tsunami zalewa naszą bazę, uciekamy przed tsunami. Dobra, i teraz elegancko musimy zrobić rekord, bo mamy razy 11 punkty. No to ja już myślę, że na luzie powinienem to zrobić teraz, słuchajcie, powinno być epicko. No i jutro pokażę wam już nowy świat, czyli jaskinię, słuchajcie, jaskinia. Będzie to mega na pewno. Dobra, już mamy 1500 punktów, a dopiero zacząłem biec, także super. Po prostu. Budowanie tych baz na maksa się opłaca, jest to mega przydatne, no bo te punkty razy 11 to jest naprawdę coś. Dobra.
Pyk do góry. Szybko, boosta! Dobra, udało się teraz. Dobra. 2,5 tysiąca punktów. Musimy zrobić ten rekord. 6,5 tysiąca mamy, także musimy pobić ten rekord. Okej, i zobaczcie, tu mamy wejście do jaskini. Musimy się do niej przedostać. Na pewno po prostu wbiegamy tam, tak mi się wydaje, albo musimy zrobić boosta. Myślę, że i boosta, i samo wbiegnięcie. Jutro to przetestujemy i zobaczymy, jak to działa. Także oglądajcie koniecznie filmik jutro. Ale było przejście do tej bazy, także super. Znaczy do tej bazy, do tego nowego świata. Dobra, okej, skaczemy sobie tutaj, 4,5 tysiąca punktów. Dobra, znowu przejście do tej jaskini, ale my nie korzystamy z niego, bo chcę to zostawić na jutro. Dobra, odbijaj się, Vito, odbijaj się. Dobra, super, udało się. Udało się, 5300, 5500, dobra. Powinno się udać zrobić ten rekord, mam nadzieję, że się uda. Dobra, 6000 punktów za chwileczkę, już w tym momencie, dobra, mamy. Znowu przejście do jaskini, także dosyć często się ono pojawia. Myślę, że nie będzie to takie trudne, żeby się tam dostać do tej jaskini. A poza tym będzie można wystartować od razu z jaskini po prostu dzięki temu, że zbudowaliśmy wszystkie nasze bazy. Dobra, 7000 punktów, udało się zrobić rekord, także ja tutaj dalej już chyba nie będę biegł, po prostu nie chcę wejść do jaskini, tylko nie, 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 <laughs> bo już ja wiem, że wy chcielibyście to zobaczyć. Dobra, padłem specjalnie, 7700 punktów, nie chciałem już dalej biec. Wejdziemy jeszcze do menu i wejdziemy sobie do sklepu, kupimy sobie tą czapkę ogra, zobaczycie, jak ona też wygląda, bo jest fajna, jest dosyć droga, 2000 końców, kupujemy. No i tak wygląda Vito Ogr. <laughs> Tak wygląda Vito Ogr. Zobaczmy, czy możemy kupić sobie jeszcze ten latawiec. Chyba nie, bo on jest... A, jeszcze starczy mi na ten latawiec. Kupujemy. Kibicuję naszym, tak wygląda ten latawiec, słuchajcie. Mam nadzieję, że ten update wam się spodoba. Jutro on startuje po moim odcineczku, słuchajcie, w którym pokażę wam ten nowy świat. Także oglądajcie jutro odcineczek, nie wiem dokładnie, o której będzie godzinie, ale możliwe, że będzie dosyć wcześnie rano, tak koło 10 albo o 12. Także oglądajcie jutro odcineczek. No i mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiacie łapę do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!